Chcieliście kiedyś odkurzać, nie odkurzając? Wyobraźcie sobie robota sprzątającego, tak idealnego, że jest w zasadzie bezobsługowy i robi wszystko samodzielnie. Oto najnowszy Roborock S7 MaxV, który właśnie ma taki być. A to wszystko zasługa tej innowatorskiej stacji dokującej, dzięki której ten robot ma być przełomowy. Jesteście ciekawi dlaczego? Oglądajcie dzisiejszy odcinek na kanale Technostrefa, aby się przekonać. Będzie ciekawie. Dzisiejszy odcinek powstał we współpracy z firmą Jamikon, która jest dystrybutorem urządzeń marki Roborock na polskim rynku. Na początek zastanówmy się, co to właściwie znaczy bezobsługowy robot sprzątający oczywiście. Ano to, że nie musicie w zasadzie uprzątnąć podłogi przed jego włączeniem, a urządzenie samo opróżni zawartość zbiornika na nieczystości dzięki dedykowanej stacji. Ale to już przecież znacie z innych modeli, które testowaliśmy. Dedykowana zaś do Roborocka S7 MaxV stacja dokująca Ultra idzie o krok dalej, mianowicie potrafi też uzupełniać wodę do mopowania, a także czyścić samego mopa. Tak, to prawda, nie przesłyszeliście się. Model S7 MaxV to w końcu, przynajmniej na rok 2022 i na jego możliwości, prawdziwie bezobsługowy robot, niczym z filmów futurystycznych. Oczywiście oprócz nowatorskiej stacji dokującej zawiera wszystkie cechy znane z modeli S7 i S6 MaxV, które już pokazywaliśmy Wam na naszym kanale, jak na przykład system mopowania sonicznego czy kamerę rozpoznającą przeszkody. Stacja wygląda naprawdę imponująco i jest bardzo zaawansowana, ale zanim o niej skupmy się na samym robocie, gdyż model S7 MaxV można kupić oczywiście jako osobny produkt i wtedy przychodzi on do Was w zestawie z taką tradycyjną stacją ładującą. W pudełku znajdziecie także przystawkę mopującą ze ściereczką oraz matę z przyssawkami zabezpieczającą podłogi drewniane przed mokrym mopem. Sam robot napakowany jest najnowocześniejszymi technologiami. Na szczycie tradycyjnie znalazł się sensor LiDAR, dzięki któremu robot orientuje się w przestrzeni i tworzy mapę całego mieszkania, którą potem możecie zarządzać z poziomu aplikacji i dostosować parametry sprzątania w zależności od pomieszczenia. Odkurzacz, jak sama nazwa wskazuje, ma dużo do czynienia z kurzem, ale większość producentów robotów sprzątających wykańcza je za pomocą błyszczącego plastiku. Być może takie rozwiązanie jest tańsze, ale ja zawsze na to narzekałem. No i w końcu, słuchajcie, Roborock zrobił obudowę z matowego plastiku. Ma to swoje dwa plusy. Po pierwsze estetyczny, no bo matowy plastik nie przyciąga tak kurzu jak błyszczący plastik, A po drugie, pod względem jakości wykonania jest to lepsze, ponieważ zwyczajnie błyszczący plastik się bardzo, ale to bardzo rysuje, zarysowuje się nawet od zwykłego kurzu, a matowy plastik dużo ciężej jest zarysować, także jest to zmiana na plus. Co ważne, tak jak w poprzednich modelach, robot może zmapować i zapamiętać kilka kondygnacji. Wszystko dzieje się automatycznie, wystarczy zaznaczyć odpowiednią opcję w aplikacji. Na froncie urządzenia znalazł się zestaw kamer, który pozwala robotowi sprawnie rozpoznawać i omijać różnego rodzaju przeszkody. Połączono tam klasyczną kolorową kamerę i sensor skanujący w 3D. Dodatkowo jest tam także dioda LED, która oświetla robotowi drogę, dzięki czemu może pracować i rozpoznawać przeszkody nawet w całkowitej ciemności. Wszystkie te elementy są częścią technologii o nazwie Reactive AI, a w zasadzie jej kolejnej wersji, bo w porównaniu do poprzedniego modelu, czyli S6 MaxV, jest ona jeszcze dokładniejsza i prawie dwukrotnie szybsza w rozpoznawaniu przeszkód. Robot automatycznie rozpoznaje przeszkody, takie jak buty, ubrania, waga czy przewody, choć kable rekomenduję jednak przed nim pochować, bo nie zawsze udaje mu się je wykryć. Niestraszne mu są także niespodzianki pozostawione przez czworonogów. Dzięki rozpoznawaniu przeszkód za pomocą kamery i sensora 3D robot nie tylko je ominie, ale także dokładnie zaznaczy ich położenie na mapie, którą potem możecie wyświetlić w aplikacji. A jeśli włączycie odpowiednią opcję, to robot będzie robić tym wszystkim przeszkodom zdjęcia, które później będziecie mogli zobaczyć na smartfonie. A to może być przydatne na przykład wtedy, kiedy urządzenie błędnie rozpozna daną obstrukcję, a wy możecie nauczyć robota, że to, co wykrył, jednak przeszkodą nie jest. Podobnie jak w modelu S6 MaxV, wszystkie fotki robione przez robota są analizowane bezpośrednio na jego pokładzie. Dlatego też tutaj znalazł się potężny procesor, który umożliwia interpretację zdjęć w czasie rzeczywistym. Jeżeli robot wykryje jakiś obiekt, to nie tylko go ominie, ale będzie próbował także go nazwać i oznaczyć odpowiednią ikoną. Tak czy inaczej, firma Roborock dba o waszą prywatność i zdjęcia są zabezpieczone. Nie trafiają też do żadnej chmury. Robot przechowuje je tylko po to, żeby nauczyć się, że to, na co trafił, to na przykład kabel, a nie sznurówki butów. Jak już mówiłem, robot dzięki czujnikowi LiDAR potrafi stworzyć mapę mieszkania czy domu, ale jedynie dwuwymiarową. Jednakże w połączeniu z kamerą 3D oraz pozostałymi czujnikami model S7 MaxV pozwala na znacznie więcej. Po pierwsze, ten robot sam rozpoznaje meble, takie jak łóżko, kanapa czy szafka RTV i umieszcza ich trójwymiarowe modele na mapie widocznej w aplikacji. Dodatkowo urządzenie tworzy także trójwymiarową mapę powierzchni mieszkania.
Robot całkiem nieźle radzi sobie z interpretacją tego, co wychwycą jego sensory. Nie liczcie jednak na precyzyjne modele mebli z odwzorowaniem wymiarów co do milimetra. To wciąż jedynie mapa poglądowa, ale sama technologia jest imponująca. Jak widzicie, urządzenie jest napakowane różnymi technologiami, ale najważniejsze jest przecież to, jak sprząta. Więc teraz kilka słów o tym. Roborock S7 MaxV w najwyższym trybie Max Plus dysponuje mocą ssącą na imponującym poziomie 5100 paskali. Do wyboru macie kilka trybów pracy, w tym także opcję cichą, która poza generowaniem minimalnego hałasu jest też najbardziej energooszczędna. To właśnie w tym trybie robot może pracować nieprzerwanie przez 180 minut i w tym czasie jest w stanie posprzątać powierzchnię nawet 300 metrów kwadratowych. Jeżeli mimo wszystko w trakcie sprzątania urządzeniu zabraknie energii na dalszą pracę, to po prostu wróci do stacji dokującej, żeby uzupełnić baterię, by potem wrócić do sprzątania. Najwyższa moc ssąca, jak i najbardziej intensywne mopowanie dostępne jest jedynie w dedykowanych trybach. Nie możecie ich wybrać w przypadku jednoczesnego mopowania i odkurzania. Nieczystości zebrane przez robota trafiają do zbiorniczka o pojemności 470 ml. Ma to miejsce nie tylko za pośrednictwem siły ssącej, ale i specjalnej pływającej silikonowej szczotki głównej. Ta bez problemu dostosowuje się do sprzątanej powierzchni. Niestraszne jej są szczeliny pomiędzy panelami czy płytkami, a nawet wysokie dywany. Te zresztą mogą być przez tego robota automatycznie wykrywane za pomocą czujników ultradźwiękowych. W aplikacji możecie zdecydować, co stanie się po wykryciu dywanu. Robot może na przykład zwiększyć moc ssącą, by odkurzyć ten dywan z większą skutecznością, albo go po prostu ominąć. Jeżeli robot jest jednocześnie w trybie mopowania, to także uniesie przystawkę z mopem przed wjazdem na dywan, tak aby go nie zmoczyć. Musicie jednak pamiętać, że robot nie zmoczy jedynie tych niskich dywanów, bo takie z długim włosiem powinien z zasady omijać. Podnoszenie mopa to jedno, bo Roborock S7 MaxV może go także dociskać do podłogi. To w połączeniu z wibracjami sonicznymi pozwala na dokładne czyszczenie nawet zaschniętego brudu. Końcówka mopująca wykonuje nawet 3000 ruchów na minutę, co w zupełności wystarcza, by czyścić panele czy płytki bez użycia detergentów. Dopełnieniem systemu sprzątania jest szczotka boczna z elastycznymi włóknami. W tym miejscu mam trzy małe uwagi. Po pierwsze, otwór w zbiorniku na nieczystości nie ma buforowej zaślepki, przez co przy wyciąganiu go z robota trzeba uważać, żeby nie wysypać śmieci. Sam system otwierania zbiornika też nie jest najlepszy, ale rozumiem, że wymagały tego rozwiązania konstrukcyjne całego robota.
Te rzeczy mają jednak znaczenie tylko wtedy, kiedy robota używacie bez stacji opróżniającej, więc można je wybaczyć. Ponadto zmiotka boczna, podobnie jak w poprzednich modelach Roborocka, jest przykręcana. W związku z czym, żeby usunąć z niej na przykład wkręcone włosy, trzeba całkowicie ją odkręcić za pomocą śrubokrętu, co nie jest do końca wygodne. A jeśli już przy włosach jesteśmy, moim zdaniem następny model Roborocka powinien mieć dwie szczotki główne, które obracałyby się w przeciwnych kierunkach, a nie jedną, tak jak dotychczas. Dlaczego? Takie rozwiązanie zapobiega wkręcaniu się w mechanizm dłuższych włosów. Jak już mówiłem, sam zbiorniczek ma kilka wad. Po pierwsze, nie ma tutaj tej zaślepki buforowej, czyli mamy po prostu otwór. Po drugie, system opróżniania. Musimy go otworzyć, wyjąć filtr i dopiero możemy go opróżnić. No i trzecia rzecz, zaobserwowaliśmy, że pomimo ustawienia maksymalnego trybu opróżniania nieczystości do worka w stacji dokującej, to w tym zbiorniczku zostaje jeszcze trochę właśnie nieczystości w samym robocie, więc trzeba mieć to na uwadze, że ta stacja jednak nie do samego końca opróżnia ten zbiorniczek. Taka mała uwaga, mały minus. W kontekście sprzątania istotna jest także aplikacja. Za jej pomocą możecie wydzielić w waszym domu konkretne pomieszczenia. Jednak to nie wszystko, bo do każdego z nich możecie zastosować oddzielne ustawienia sprzątania. Przykładowo w kuchni czy w łazience, tam gdzie są płytki, robot będzie mógł bardziej polegać na mopie niż na klasycznym odkurzaniu. Z kolei w korytarzu, gdzie jest zazwyczaj dużo więcej zanieczyszczeń sypkich, piasku itd., wiadomo, zostanie włączony ten najwyższy tryb ssący Max Plus. Wszystko to możecie ustawić w aplikacji i wystarczy to zrobić tylko raz, a robot wszystko zapamięta. Waszym zadaniem będzie jedynie uruchomienie sprzątania za pomocą aplikacji czy na przykład asystenta głosowego. Ale nawet to nie jest konieczne, bo robot może działać w pełni automatycznie. W aplikacji jest opcja na ustawienie harmonogramu sprzątania dla robota. No dobra. Ale powiecie, że to żadna autonomia. W końcu czasem robota trzeba wyczyścić czy dolać wody do mopowania, albo po prostu w ogóle go włączyć. I tutaj przyszedł czas na tą wielofunkcyjną i innowacyjną stację dokującą Empty Wash Fill Dock, albo inaczej Ultra. Jest to niewątpliwie akcesorium, na które czekali wszyscy gadżeciarze. Ta stacja, prócz tego, że ładuje robota, ma w sobie także worek na nieczystości zbierane przez to urządzenie oraz nie jeden, a dwa zbiorniki na wodę. Pierwszy, przechowujący wodę czystą, służy do uzupełniania jej w zbiorniku samego robota i wykorzystywana jest ona do mopowania podłogi. Ale nie tylko, bo stacja potrafi także myć mopa. Dzieje się to zarówno po skończonym cyklu sprzątania, jak i w określonych odstępach czasu w trakcie sprzątania, czy w trakcie mopowania lub w zależności od mopowanego pomieszczenia.
Wszystko można ustawić w aplikacji. Mop jest także automatycznie zwilżany tuż przed rozpoczęciem sprzątania na mokro. Drugi zaś zbiornik przeznaczony jest na wodę brudną, która to powstaje tylko i wyłącznie przy okazji mycia ściereczki od mopa. Stacja została wyposażona w specjalny mechanizm ze szczotką, który służy właśnie do czyszczenia ściereczki umieszczonej na przystawce mopującej. Specjalna szczotka zmywa z niej nagromadzony brud oraz odciska nadmiar wody, a następnie pozostawia ściereczkę do wyschnięcia. Przy sprzyjających warunkach robot może działać bezobsługowo nawet 2 miesiące. Oczywiście mówimy o worku na nieczystości. Co do zbiorników na wodę, no to wszystko zależy już od Waszych indywidualnych preferencji mopowania, no i przede wszystkim powierzchni mieszkania czy domu. W aplikacji możecie też ustawić siłę automatycznego opróżniania. Do wyboru są 3 poziomy. A jak to wszystko działa w praktyce? Bardzo podobnie do modelu S7, który już testowaliśmy, czyli krótko mówiąc, naprawdę nieźle. Robot radzi sobie bardzo dobrze z wciąganiem wszelkiego rodzaju zabrudzeń, a zwiększona siła ssąca sprawia, że urządzenie nie ma tendencji do rozrzucania resztek na boki. Podobnie jest z mopowaniem. Soniczna przystawka czyści podłogę na mokro znacznie dokładniej niż zwykłe roboty mopujące, także ze względu na to, że robot potrafi dociskać ściereczkę do podłogi. Roborock S7 MaxV dobrze i inteligentnie nawiguje, co wpływa na efektywne sprzątanie zarówno pod względem usuwania nieczystości, jak i pod względem czasowym, no bo odpowiedni algorytm sprzątania sprawia, że po prostu robot zrobi to wszystko, co powinien zrobić w krótszym czasie. Urządzenie potrafi też wjechać w ciasne przestrzenie, ale też bez problemu z nich wyjeżdża. Co do systemu rozpoznawania przeszkód, to jest on dość skuteczny i w większości przypadków poprawnie je wykrywa i omija. Niestety, jeśli chodzi o przewody, to robotowi cały czas zdarza się w nie wjeżdżać i ciągnąć albo wciągać. Dlatego też niezależnie z jakiego robota sprzątającego korzystacie, to ja osobiście zalecam przed sprzątaniem usunąć wszystkie luźne przewody z podłogi, o które robot mógłby zahaczyć. Co do samej stacji, to podczas naszych testów działa ona bez zarzutu. Warto zwrócić uwagę na to, że opróżnianie zbiornika na brud i czyszczenie mopa odbywa się w dwóch różnych pozycjach. Do tego drugiego robot musi na stację wjechać tyłem, więc się nie zdziwcie, jeżeli będzie dokonywał jakichś dziwnych manewrów. W zestawie ze stacją otrzymujecie jeden worek, który jest już zamontowany w stacji, no i jeden dodatkowy na wymianę oraz skróconą instrukcję obsługi, którą polecam przeczytać. System czyszczenia ścierki od mopa nie jest przeznaczony do usuwania bardzo silnych zabrudzeń, na przykład kiedy coś się na podłodze wyleje. Wtedy należy ściereczkę zdemontować i wyczyścić detergentem pod bieżącą wodą. Zresztą zalecam i tak robić to raz na jakiś czas, żeby po prostu ściereczka po jakimś czasie nie zaczęła brzydko pachnieć. Warto też nadmienić, że po wyczyszczeniu mopa przez tą szczotkę, która jest umieszczona w stacji, jest on dalej mokry. W związku z tym mam nadzieję, że producent w kolejnych wersjach tego gadżetu zaimplementuje również system suszenia.
W momencie nagrywania tego filmu nie znam jeszcze polskiej ceny, ani robota, ani też stacji. Jak tylko te sprzęty będą dostępne w sprzedaży, to link do ceny znajdziecie w opisie pod tym filmem. Niezależnie jednak, ile będą kosztować i ile będzie kosztować sam robot, Roborock S7 MaxV to bez wątpienia jeden z najlepszych robotów autonomicznych, robotów sprzątających, jakie testowałem. W połączeniu z dedykowaną stacją dokującą w wersji Ultra, czyli tą, która napełnia wodę do mopowania, ten robot to chyba najbardziej zaawansowane urządzenie tego typu na rynku. I odkurzy, i wymopuje, a aplikacja mobilna zaoferuje wiele zaawansowanych opcji. Czego chcieć więcej? No właśnie, na to pytanie możecie odpowiedzieć w komentarzach pod tym filmem. Co wy sądzicie o samym robocie Roborock S7 MaxV oraz o stacji dokującej wraz z funkcją uzupełniania wody? Chcielibyście mieć takie urządzenie w waszym domu? Czekam na wasze opinie. A jeżeli zastanawiacie się nad zakupem robota sprzątającego, to zapraszam was do rankingu robotów sprzątających, który jest na naszej stronie technostrefa.com, więc jeżeli szukacie robota, to tam znajdziecie na pewno model dla siebie. Tymczasem, jeżeli ten film wam się spodobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę i udostępniajcie go wśród swoich znajomych, którzy również są na bakier z odkurzaniem. A ja dziękuję Wam serdecznie za uwagę, zapraszam Was do subskrypcji kanału Technostrefa, mówił do Was Szakal, no i oczywiście do zobaczenia kolejnym razem. Trzymajcie się, pa pa!